Siemanko moi drodzy, witajcie dzisiaj czwartek, czyli odbieramy nagrody za FUT Champions. Mamy do trafienia bardzo fajne player picki. Mam nadzieję, że coś nam się uda ukąsić, tak jak tydzień temu. No liczę na właśnie jakiegoś Messiego, Varana, Ramosa, Griezmanna, Ter Stegena. Zobaczymy, zobaczymy, co się uda. Miejmy nadzieję, że będziemy mieli takiego samego farta jak tydzień temu. Oraz powiemy sobie jeszcze o poradach handlowych, jak tam ostatnio sobie handlowałem, jak można sobie fajnie zarobić troszkę coinsów. Dobra, słuchajcie, może zróbmy sobie tak jak tydzień temu, czyli najpierw odbierzemy sobie nagrody za Division Rivals, ponieważ to ostatnio przyniosło szczęście, tak mi się wydaje, mam nadzieję, że tak było. I zobaczymy, co uda nam się trafić, ale oczywiście jeśli jesteś nowy na kanale, zachęcam do zostawienia subskrypcji, wciśnięcia dzwoneczka, żeby nie przegapić kolejnych materiałów z Fifki. No i oczywiście komentarz, dajcie znać, co udało wam się trafić, bo jestem bardzo, ale to bardzo ciekawy, co tam wam się udało trafić. Zobaczymy, kto będzie miał większe szczęście. Dobra, słuchajcie, odbierzemy sobie, no oczywiście paczki chyba niewymienne. O, druga ranga, druga ranga bodajże, zaraz zobaczymy. Odbieramy sobie. Tak, druga ranga, druga ranga, udało się. Także naprawdę bardzo fajnie. Lecimy, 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 odbieramy sobie paczki. Mamy tylko 4 paczki, także w miarę szybko to sobie pójdzie. Dobra, lecimy sobie może najpierw mega paczkę, polecimy sobie z mega paczką. Zobaczmy, co tam mega paczka nam ukryła. Uwaga, uwaga. Pierwsza paczka na dzisiaj i mamy coś, nie mamy niestety nic, także pomijamy. Uwaga, co tu będzie? I mamy Zumę. No świetny, świetny traf na początek. Na, za dobrze to nie wygląda na razie. Dobra, lecimy sobie z paczką rzadkich zawodników. Let's go. Let's go, let's go. Słuchajcie, a propos handlu. Jak już tutaj jesteśmy, to sobie porozmawiajmy na ten temat. Uwaga, tu coś może być fajnego. Aj, tylko ekrany, tylko ekrany, niestety angielskie ekrany. Zobaczmy jeszcze. Angielski prawy obrońca Manchester City to jest Walker. Walker, no nieźle. Nieźle. 8-4 overall. Szału nie ma, coś tutaj jeszcze, Keita. W sumie nic ciekawego. Dobra, polecimy sobie z megapaczką. Jakieś 2 dni temu bodajże wyszło SBC ligowe Ligi Meksykańskiej. I naprawdę bardzo fajnie, bo zawodnicy mniej więcej sprzedawali się tak za 800 coinsów na kup teraz, a można ich było sobie bez problemu wylicytować tak naprawdę od 150 do 400 coinsów. Także na tym mieliśmy naprawdę bardzo fajny zysk. Zaraz sobie zobaczymy zresztą listę transferową. Jak to wyglądało, zobaczmy, co tutaj mamy. Nie mamy nic, ale mamy karty kondycji zespołu. Także chociaż tyle pozytywnie. Dobra, tu niestety duplikat.
I lecimy sobie z paczką rzadkich zawodników. No zobaczmy, zobaczmy, co my tutaj mamy. No chociaż, no może teraz coś. No, uwaga. Ajajaj, no niestety nic. Division Rivals nic nam nie dało. Także zobaczymy, co będzie dalej. Chyba zrobię łyka kawy, żeby nie było. Dobra, może to przyniesie szczęście. Ostatnio troszkę pomogło. Tu mamy duplikaty. Wszystko duplikat, wszystko duplikat. Także no niestety pozbywamy się tego. I teraz wam pokazuję listę transferową. Jak to właśnie wyglądało z, słuchajcie, z tym handlem. Sprawa tutaj, o, jeszcze sobie powiemy właśnie o tych kartach. Ben Yedder i Lucas Moura, taki przykład. Może zrobię osobny filmik, jeśli będziecie chcieli, ale mniej więcej powiem wam, jak to wszystko wygląda z tym handlem. Tutaj mamy zawodników właśnie z Ligi Meksykańskiej i widzimy 800, 900, tu mamy srebrnych, troszkę tańszych, ale naprawdę bardzo fajnie można ich sobie wysnajpić. Nawet tutaj brązowych, ale byli kupowani, wiadomo, troszkę taniej, bo tam 100, 150. Także też mamy fajny zysk, ponieważ tutaj mieliśmy 500, 600 końców na karcie. To wszystko zależało, jak udało nam się właśnie wylicytować te karty. Nawet na kup teraz mogliśmy sobie snajpić te karty, też naprawdę bardzo fajnie to wchodziło. A tutaj mamy, tylko oczywiście po sprzedaży nie pokazuję, na jakiej oni są pozycji. To byli zakupowani piłkarze, tak jak załóżmy Lucas Moura na SPO. Widzimy jego wartość 4,5, 5200, a były te karty snajpione właśnie w cenie, jak chodzi normalna karta jego napastnika. Około tam jego wartość to była 3000 bodajże, 3000 albo 3100 na Xboxie. I po prostu czailiśmy się przy tej kwocie 3100 do tak 3200, tylko czekaliśmy, aż ktoś wystawi właśnie z pozycję, zmienioną jego pozycją, załóżmy środkowego pomocnika ofensywnego, i tak samo robiliśmy właśnie z Benem Yedderem, że szukaliśmy właśnie, ona tam bodajże 2400 jakoś tak, i szukaliśmy za te 2400, żeby była z kartą albo środkowego pomocnika, albo środkowego pomocnika ofensywnego, albo defensywnego. To samo Lacazette. Tutaj są naprawdę trzy bardzo fajne przykłady, gdzie mamy ten gap duży po prostu pomiędzy kartą jego stokową napastnika, a potem po zmianie pozycji, że było zawsze ten gap był około tam 1000-1500 coinsów w zależności od karty. Także możemy sobie fajnie na tym zarobić, bo ludzie, jak wiadomo, wystawiają te karty Wystawiają te karty i nie patrzą, czy właśnie mają użyte, czy jest to środkowy pomocnik, czy właśnie napastnik, a jednak to robi różnicę, a przy lidze weekendowej w ogóle, jeśli te karty wam się w tygodniu nie sprzedadzą, przy lidze weekendowej naprawdę biorą fajną, w sensie biorą, mają większą wartość, wiadomo, ale dodatkowo ma większą wartość karta na SPO, ona idzie bardziej do góry niż jego karta zwykła napastnika. Dobra, słuchajcie, przechodzimy do tych pików, mam nadzieję, że coś tam wyjaśniłem, trochę się zamotałem, ale no niestety. Dobra, słuchajcie, lecimy, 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 odbieramy. Tutaj będzie Goldzik 3, tak, więcej nie było grane, tutaj mamy Goldzika 3. Dobra, lecimy, 30 tysięcy monet, dwie megapaczki, player piki, no i te player piki. Ostatnio za Golda 2 mieliśmy szczęście. Szczęście i to bardzo duże, bo tam dwa razy Mane nam wyskoczył, a teraz zobaczmy, dobra, lecimy. Oj, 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 no chyba nie będzie takiego szczęścia, chyba nie będzie takiego szczęścia. No co, przecież nie weźmiemy Muslery. To się mija z celem. Bierzemy pod overall. Bierzemy kartę 9-1. No i drugi player pick. No oby coś, oby coś. Chcemy tutaj zrobić jakieś fajne upgrade do ligi weekendowej. Dobra, lecimy. Ajajaj, cross, cross 9-6. Cross 9-6. No niestety bez szału. No liczyłem na jakieś obrońce. Bardzo bym się ucieszył z Ramosa, Varana, Carlosa, ale no niestety mamy Crossa. Mamy Crossa, a ten Cisse, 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 no tak średnio. Cross ma 5 gwiazdek słabszej nogi, proszę. No tu jego karta wygląda nawet, nawet. Nawet, nawet. Nawet, nawet. No dobra, bierzemy Crossa. Niestety nie udało się, także w tym tygodniu musimy celować w elitę, żeby w końcu coś nam poleciało. No nie w końcu, bo ostatnio się udało. No ale tutaj mamy Crossa. Mamy Crossa. Oj, szkoda trochę. Dobra, lecimy sobie z megapaczką. Cyk. Także no, jeszcze raz przypominam, polecam handel właśnie tymi kartami. To były karty dla przykładu, którymi mi się załóżmy fajnie handlowało. Ale naprawdę szukajcie kart właśnie w miarę grywalnych, w miarę tanich, bo na drogich kartach to się średnio sprawdza. Na tych droższych kartach ta metoda ze zmianą pozycji tak naprawdę. To się naprawdę średnio sprawdza. Nie wiem, to chyba zrobimy sobie SBCK. SBCK sobie zrobimy. O gwarantowanego Totsa z La Ligi Santander. No ale to może później, to może później. Teraz dokończmy sobie ten odcineczek.
Na spokojnie, zobaczmy, może jeszcze coś z paczuchy poleci jakiejś. Tu się ładnie poświeciło, ale no nic z tego, nic z tego, nic z tego. Ładnie się tam świeciło. Niestety. Bonaventura. Fajnie, fajnie. I ostatnia paczka, ostatnia szansa. Może w końcu coś z paczki nam poleci. Zobaczmy, zobaczmy. I uwaga, cisza przed burzą to jest. To jest cisza przed burzą. Nie, to są tylko ekrany. Holenderskie ekrany, SPD, Ajax. No i wszystko jasne, karta 8-3. Dobra, no tak wyglądały moje nagrody. Dzięki wielkie za oglądanie. Dajcie mi znać w komentarzu, co wam udało się trafić. No na pewno mieliście większe szczęście niż ja w tym tygodniu. Także dajcie znać, co trafiliście i słyszymy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, na razie.